Zobaczmy, co kryje okienko numer 4 w kalendarzu Kusmi Tea. Jest to biała herbata z nutami tropikalnymi i mamy tutaj passion fruit i mango. Jestem bardzo ciekawa, bo zamówiłam też pełnowymiarowe opakowanie tej herbaty. Cult Beauty. I mamy tutaj Paula's Choice 1% retinol z peptydami i z witaminą C. Sephora. Okienko numer 4. O, Milk. Jest to stick do konturowania, a jego kolor to Baked. Dla mnie troszkę za